Hejka, hej moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam tutaj otwarcie nowej paczki z LEGO Store z LEGO. Także ja to teraz już właśnie tutaj otworzę i widzimy się, jak już to będzie otwarte. Okej, z tej dużej paczki już sobie otworzyłem, w sensie to już sobie jakby wyjąłem. I tutaj mamy oczywiście tą świątynię. Tutaj właśnie z turniejowym miastem, z nowego sezonu. Które tutaj jest figurek. I oczywiście od razu jak to złożę, to będzie recenzja. Ale to nie wszystko, tak naprawdę tylko to, co zamówiłem, ale są jeszcze tutaj gratisy z LEGO Store. Pierwszym gratisem jest polybag z kolem oraz tym tutaj wilczym wojownikiem i takie coś już mam po raz czwarty, ale fajnie, ponieważ będzie tutaj po prostu większa armia. Polybag z tamtego roku z Dragons Rising oraz ostatni gratis, to już akurat nie z Ninjago, ale również bardzo fajny, jest to tutaj taki park wodny. Także tutaj też tak to wygląda. No i co? To już w sumie tyle w tym odcinku, ponieważ idę to już teraz składać i widzimy się już w recenzji, ponieważ taki właśnie będzie przyszły odcinek. Cześć!